Hej, ZORDOOM. Kopę lat. Mam nadzieję, że nie ma tu żadnych strażników. Centrum przetwarzania powinno być niedaleko. Zbliżam się do więzienia. Wspomnienia powoli wracają.
Laserów po bomby. Widzę, że potrafisz rozpoznać dobry towar.
Centrum przetwarzania. Pewnie to tutaj trzymają Ratcheta i Clanka. Kit.
Pomyślał, że jest tyle piratów.
Ale się błyszczy!
Kocham tę robotę.
Jestem już prawie w centrum. Szczeliny coraz mocniej dają się we znaki.
Zmiany pozycji platformy.
Brak danych. Sprawdzam.
Tak nasi więźniowie zapijają. Zaraz do nich dołączę. Uwielbiam raz.
Mało brakowało. Myślę, że musi być jakieś inne wejście. Nie? Bąbelek? Nie powinieneś być na Ardolis? Ten wiatrak nie już prawie. Błagam, oby tylko jeszcze tam byli. Gdzie Oni są... To na pewno nie Clank.
Postanowiliśmy przestać was zabijać. Wypuścisz nas? O, zastanawia się!
Nie kręcił się tu ktoś podobny do mnie? Nie.
Zaraz spalą twojego robota.
Mam cię, śrubek!
Twoi przyjaciele są tam. Jeśli potrzebujesz...
Zajmij się nimi. I dzięki.
No to do dzieła!
Nie strasz mnie. Musimy lecieć, później odpoczniesz.
Szybko tu dotarłaś. Dziękuję. Wyprowadzili Ratcheta i Kit przez te drzwi. Mówili coś o zaostrzonym rygorze.
Dogonimy ich! I cieszę się, że nic ci nie jest, Clank.
Wzajemnie.
Robot uciekł? Zarządzam blokadę dekontaminacyjną. Patrz! Tam są!
Już ich nie ma.
To jest mój więzień. Ja tu rządzę. Nikt nie wymknie mi się z rąk.
Nieźle to ukryli. Ośrodek transferowy jest otwarty. Tędy dostaniemy się do Ratcheta i Kit. Jeszcze większy chaos niż na Sawali.
Wybacz, że cię wtedy zostawiłam, Śrubek. Sprawy się skomplikowały.
Doskonale to rozumiem. Był straszny chaos.
Nie, tak, właśnie. Strasznie dużo więźniów.
O, rety, to chyba wszyscy, którzy weszli w drogę imperatora.
Ma broń dalekiego zasięgu!
Uwaga! Najważniejsi więźniowie nie mogą nam uciec!
Najważniejsi to pewnie Ratchet i Kit.
Nie mogą zabrać głąb tego więzienia!
Gdzie są moi najważniejsi więźniowie?
Zdezaktywowali most.
Muszą mieć awaryjne, ręczne sterowanie.
Ekstra! Zbiegowie, którym trzeba dać lekcję!
Nie teraz! Dobra!
Nie chcę cię poganiać, ale Ratchet i Kit zostaną zaraz przeniesieni. Szybko, uczep się ich celi.
Rivet? Clank! Skąd wy się...
Znam to miejsce. Nic wam nie jest?
Nic tam nie jest! Próbujemy jakoś uciec.
Spokojnie, wyciągniemy was stąd!
Kit musi być bardzo zaniepokojona.
Coś w tym stylu. Słuchaj, Śrubek, będę szczera. To Kit jest tym robotem, który obciął mi rękę.
Ojej.
No, więc o to chodzi.
Niech ktoś zajrzy do centrum przetwarzania. Szybko!
Jest cela!
Będę ją miał na oku.
Spokojnie, Śrubek, ocalimy ich!
Dobrze, ty walcz, a ja poszukam przejścia.
Wykryto więźnia. Brak protokołów dekontaminacji ani transferu, choć dekontaminacja byłaby wysoce zalecana. Reaguję na incydent. Zapowiada się incydent.
Nie możemy pozwolić, żeby zabrali ich w głąb więzienia.
Nie pozwolimy!
Nie wiedziałem, czy wam się uda.
Jeszcze nie dziękuj. Musimy jakoś otworzyć cele. A, czyli szykuje się wizyta u naczelniczki.
Słyszałaś o incydencie w centrum przetwarzania? Podobno to mógł być Lombax.
Co za emocje! Kolejny dodatek do imperatorskiej kolekcji buntowników.
Trzeba to uczcić! Może zgłosimy się po więcej pracy.
Muszę później dokładnie wyczyścić to, czy to...
Te drzwi z tyłu prowadzą na platformę załadunkową.
O, mówię ci, z twoimi zębiskami i moim doświadczeniem wyjdziemy stąd raz, dwa!
Już dobrze, już dobrze! Oddychaj!
Co to tak śmierdzi?
Wyciągnij nas stąd! Wiem, że nabroiliśmy, ale teraz bardzo żałujemy!
Będę pamiętać.
Posłuchaj, będziemy twoimi dłużnikami, mordo!
Skoro imperator mnie tu wysłał, zasługuję na to.
Wow!
Ten zakład nie spełnia podstawowych wymogów budowlanych.
O, cześć, Rivet! Nie martw się o nas, mamy plan, jak stąd nawiać.
Mort? Skąd się tu...
O, dałem się złapać parę dni temu. Tak to jest, jak się łamie godzinę policyjną. <laughs>
Mogłam skłamać, że podoba mi się jego piosenka, a że też tak szanuję sztukę.
Ejże, planują ucieczkę! Możemy pomóc!
Czekajcie.
Nie ma tu żadnego złomu? Jak ja mam ożywić to miejsce?
Jak się mówi na stado chyżuków? Sfora? Wataha? Chyżukowisko? <laughs> Chyżukowisko. Tak jest!
Interesuje cię broń czy amunicja? Pewnie to i to. Bardzo popularny wybór. Ulepszamy! Nic nie jest w stanie uciec z czarnej dziury. Tobie też nic nie ucieknie. Wybacz, ale to szkodzi interesom.
Poradzę sobie! No!
Tam! To biuro naczelniczki! Musimy użyć tych platform, żeby się zbliżyć i przeskoczyć.
Uważaj, upadek byłby bolesny. Powinienem zauważyć, jak wpłynęła na ciebie ta sprawa z Kit. Myślisz, że kiedyś jej wybaczysz? Może byłoby warto.
Nie wiem. Ale tak czy siak ją uratuję. Przez ten otwarty właz! Już prawie.
Proszę, nie rób mi krzywdy. Ja tylko wykonuję rozkazy imperatora.
To nie wchodź mi w drogę! Uruchamiam blokadę awaryjną!
Przekierowuję moc do sekcji B.
Ratchet jest w tej sekcji, zgadza się?
Tak.
Zlekceważenie mnie to twój wielki błąd! Poznaj moją siłę! O, moje ulubione okno! Co? Nieważne. Mam nieskończone zasoby żołnierzy czekających na moje rozkazy.
Uwaga! Zamieszki w toku. Stan liczebny posiłków 56% i spada.
Co? Co? Co?
Pora podzielić los innych.
Wysłać kogo się da! Co się da?
Nowe posiłki niedostępne. Uruchamiam protokół awaryjnej teleportacji.
Pozwól, że cię schwytam.
Siły bezpieczeństwa wyczerpane.
Musimy wrócić po Ratcheta i Kit, zanim będzie za późno.
Tak, tylko najpierw się stąd wydostańmy.
Biuro jest zamknięte. Jak stąd wyjdziemy?
Może to okno dokądś prowadzi.
Chyba mamy nowych sojuszników.
Znowu przenoszą jego cele do strefy o zaostrzonym rygorze.
Zacznę opracowywać plan B.
Dogonić ich cele, zanim zamkną ich na zawsze w czeluściach więzienia?
Albo może lepiej plan C. Co za perełka.
Wracać natychmiast do celi!
W życiu nie skończę!
Nie spuszczaj celi z oczu.
Musimy jakoś wrócić na górę!
Może ten sznur szczelinowy pozwoli nam się dostać na te... Szybko, musimy się jakoś przedostać na platformę.
Ta konsola! Jeśli ją zhakujemy, może uda nam się ich spowolnić.
Mówiłeś, że to dobry kierunek.
Wracać do swoich cel, bo dostaniecie zakaz wstępu do siłowni na 10 cykli!
Dalej naprzód! Osłaniamy was!
Wreszcie wyciągniemy cię stąd. Musi być jakiś sposób, żeby zatrzymać te cele albo... Nie pozwolę wam uciec przed wspaniałą karą Imperatora! Moją wspaniałą karą!
Dobra, to jak uciekniemy? Próbowałem wszystkiego. Kit, jakieś pomysły?
No, Kit, powiedz coś!
Nie mam żadnych pomysłów. Nie.
Serio? Bo...
Rivet. Uwaga! Zamieszki w toku! Włączam protokół gazu rozświeżającego. O nie! Pomieszczenie wypełnia się gazem!
Wstrzymaj oddech!
Ratchet, szybko!
Dalej naprzód! Osłaniamy!
Wreszcie wyciągniemy cię stąd. Musi być jakiś sposób, żeby zatrzymać te cele albo... Nie pozwolę wam uciec przed wspaniałą karą Imperatora! Moją wspaniałą karą!
Dobra, to jak uciekniemy? Próbowałem wszystkiego. Kit, jakieś pomysły?
No, Kit, powiedz coś!
Nie mam żadnych pomysłów. Nie.
Serio? Bo...
Rivet. Uwaga! Zamieszki w toku! Włączam protokół gazu rozświeżającego. O nie! Pomieszczenie wypełnia się gazem!
Wstrzymaj oddech!
Protokół gazu rozświeżającego nie działa. Poziom gazu. <laughs> O nie!
Hej! <laughs> Wszystko się rozpada! <laughs> Tak jak wymiary! <laughs> Myślałam, że Kit jest moją przyjaciółką, ale to wstrętna kłamczucha!
Chyba głęboko tego żałuję. No, ruszaj się.
Może? <laughs> To się na mnie uda.
Uczep się szczeliny.
Cela jest na zewnątrz. Szybko! Musimy doskoczyć do tej platformy ewakuacyjnej.
Posiłki są już w drodze! O! Oto i one! Nie uciekniecie stąd! No nie! Teraz!
Nie stawiam się imperator.
Musimy zdążyć przed posiłkami!
Opór jest niedopuszczalny.
Transfer priorytetu jest zagrożony. Potrzebne wsparcie!
Ilu jeszcze oni mają tych żołnierzy?
Za dużo.
Nie mogę się doczekać, aż pokażę cię naszemu wielkiemu imperatorowi.
To już chyba wszyscy.
Nie zupełnie.
Namierzyłem wroga!
Szybko, użyj dźwigni, żeby ściągnąć do nas cele.
Nie! Zaraz! Tak nie można! Ty!
Ty! Ty! Nie możesz mnie zwolnić! Odchodzę!
Ktoś wzywał wsparcie?
Ech, dzięki, Rivet. Kit, czemu...
Daj nam chwilę.
Będziemy na statku.
Clank mówi, że powinnam ci wybaczyć. <laughs> Chyba.
Wkrótce wracam na Sawali. Niepotrzebnie.
Jak to? Znowu się ukryjesz? Teraz?
Bardzo cię przepraszam, Rivet. Za wszystko. Nie. Nie jestem dobrą partnerką.
Może się nie starasz? Wszystko byłoby inaczej, gdybyś mi wtedy pomogła, zamiast uciekać. I gdybyś nie kłamała. Może...
Dlaczego nikt nie rozumie? Jestem zepsuta! Zawsze będę zepsuta!
Dobra. Uciekaj. My uratujemy wszechświat. <laughs> Czy tam wszechświaty. Nie potrzebuję partnerki.
Ej, a gdzie Kit?
Nie leci.
Ale... Kit powinna tu być.
Nie chciała tu być.
Ponieważ myśli, że jest niebezpieczna.
I może tak jest.
Więc po prostu o niej zapomnisz? Przez zwykły strach?
Mówi wielki bohater, który boi się szukać innych lombaksów. Ja przynajmniej mam jakiś powód.
Wybacz, ja...
Wybacz, ja... Przepraszam.
Przepraszam.
Wszystko gra! O, jak dobrze! Martwiliśmy się! Tak łatwo nas nie powstrzymają.
Co wam zajęło tyle czasu? Hej, chyba wiem, jak znaleźć imperatora. Kiedy będziecie gotowi do starcia, podejdźcie do mnie.